Jak nie dać oszukać się mechanikowi? To jest pytanie bardzo często zadawane e, po tej serii Mechanika dla blondynki, gdzie po prostu kobiety chcą wiedzieć, jak nie dać się oszukać przez mechanik, mechanikowi. I powiem wam, że nie ma na to przepisu, nie ma zasady. Musicie po prostu wiedzieć same podstawy. Bo jeżeli nic nie wiesz, to jesteś bardzo podatna na wszelkie bajeczki. Można ci każdą bajeczkę wcisnąć, jak płyn do kierunkowskazów, czy letnie powietrze w oponach. Wszystko, co tylko chcesz. No i w ogóle nie myślmy, że każdy mechanik jest złodziejem i chce cię oszukać, bo to, że takie sytuacje zdarzają się, czy zdarzyły się na przykład twojej ciotce, bratu, czy komu tamkolwiek, to nie znaczy, że wszyscy tacy są. W dzisiejszym TikToku odpowiadam na pytanie, które zostało mi na prywatnych wiadomościach zadane i tutaj chodzi o rozładowany akumulator. Jeżeli kobieta słyszała o takim podzespole jak alternator, to wydaje się, i słyszała, że alternator ładuje baterię, to wydaje się, że znaczy myśli, że alternator to jest takie magiczne narzędzie, takie magiczne coś, co ładuje cały czas tę baterię. Nie. Musicie sobie wyobrazić, alternator, taki on, to jest na przykład alternator, to jest kran. To jest kran z wodą, który po prostu odkręcamy. Jeżeli odpalamy silnik, to odkręcamy ten kran. No i leci z niego woda. A wiadro, które stoi pod kranem, to jest nasz akumulator. I teraz, jeżeli zamkniemy kran, czyli zgasimy silnik i ten samochód sobie stoi przez noc, rano podchodzimy i nie ma po prostu prądu, żeby odpalić, to znaczy, że wiadro jest dziurawe. Czyli znaczy, że którędyś nam prąd ucieka, że po prostu coś nam zjada prąd w samochodzie. Bateria rozruchowa, jak mówi, jak sama nazwa, służy głównie do samego rozruchu, bo silnik nie ma mocy znikąd po prostu odpalić. Gdyby nie było alternatora, to mielibyśmy w samochodach zasięg mniej więcej sto, może dwieście kilometrów i tyle byłoby z jazdy. To nie jest trudne, a kobiety nie są głupie, tylko po prostu wam tego nikt nie wytłumaczył, albo się tym nigdy nie interesowałyście. Ja to, to właśnie jestem z tego powodu, więc jeżeli masz jakieś pytanie, coś cię trapi, coś chcesz się dowiedzieć o swoim samochodzie, jakiś masz problem, napisz mi komentarz, a ja postaram się odpowiedzieć na to.